Wiele znaczących osób, w tym członek zarządu województwa wielkopolskiego Jacek Bogusławski, parlamentarzyści wraz ze starostą wolsztyńskim Jackiem Skrobiszem odwiedzili w piątek 23 kwietnia dwie placówki oświatowe prowadzone przez powiat wolsztyński: Zespół Szkół Zawodowych w Wolsztynie oraz Zespół Szkół Rolniczych i Technicznych w Powodowie. Wizyta była związana z przyznaniem dofinansowania na realizację projektu Nowoczesne szkoły zawodowe w powiecie wolsztyńskim - kluczem do kariery zawodowej. Całkowita wartość projektu wynosi 9 616 933 zł i 28 groszy. Zarząd Województwa Wielkopolskiego dofinansuje 85%, czyli 8 174 393 zł i 28 groszy. Środki własne wyniosą 1 442 540 zł.
Bo też żebyście Państwo wiedzieli, że my zrobiliśmy alokację na 117 milionów złotych na szkolnictwo zawodowe. 117 milionów w całej właśnie Wielkopolsce.
Z czego proszę zauważyć, 8 milionów jest do nas.
I to nie jest przypadek.
Tak, dla powiatu właśnie poszły to duże, duże wsparcie, a to jest jedno z największych dofinansowań. Bardzo dobry złożony projekt i jako województwo w czwartek zrobiliśmy alokację i mogłem przekazać dobrą informację. A dzisiaj teraz przywieźć taką oficjalną tutaj właśnie z panem senatorem, z panami posłami, którzy właśnie też dla tej inwestycji serduszko swoje oddawali. Gratuluję panie starosto, gratuluję panie starosto. Rado, jak będziecie podnosić rękę za tym zwiększeniem, to naprawdę warto.
Będziemy wspominać.
Proszę wspominać. Państwo przekażę.
Brawo.
Brawo!
Oficjalnie.